Witajcie, moi drodzy. Czy marzycie o tym, by każdy nowy dzień witać z uśmiechem, bez porannej sztywności stawów, z energią do spacerów, pracy w ogródku czy zabawy z wnukami? Wiem, że z biegiem lat nasze ciało przypomina nam o przeżytych wiosnach, a stawy i kości czasem dają o sobie znać. Ale proszę mi wierzyć, wiek to nie wyrok skazujący na ból i ograniczenia. Natura dała nam wspaniałe narzędzia, by dbać o siebie na każdym etapie życia. Z biegiem lat naturalna zdolność naszego organizmu do produkcji kolagenu, ta białka, które jest niczym rusztowanie dla naszych stawów, kości, skóry i tkanki łącznej, niestety zaczyna słabnąć. Ten naturalny spadek produkcji kolagenu może prowadzić do problemów takich jak sztywność stawów, ból, a także sprzyjać procesom degeneracyjnym. Ale nie martwcie się, mam dla Was dobre wieści. Kolagen jest absolutnie kluczowy dla zdrowia stawów i mocnych kości. A co najważniejsze, możemy wspierać jego produkcję poprzez to, co jemy każdego dnia. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o siedmiu e, nieco zaskakujących e, produktach spożywczych, e, które są e, nie tylko bogate w składniki odżywcze e, wspomagające produkcję kolagenu, ale także pełne niezbędnych witamin i minerałów, które pomagają utrzymać zdrowe, elastyczne stawy i mocne kości. Te produkty odżywią wasze ciało, dostarczając mu kluczowych budulców potrzebnych do zwalczania stanów zapalnych, poprawy ruchomości i ochrony stawów. Zobaczmy razem, jak te gęste, odżywczo, bogate w kolagen lub wspierające jego produkcję pokarmy mogą pomóc Wam cieszyć się aktywnym życiem bez bólu. Gotowi odkryć, które produkty wesprą produkcję kolagenu i utrzymają wasze stawy w doskonałej formie? Zaczynajmy. Po pierwsze, rosół na kościach, płynne złoto dla stawów. Jeśli chodzi o kolagen, niewiele produktów może konkurować z tradycyjnym, domowym rosołem gotowanym na kościach. Przygotowywany przez powolne gotowanie kości zwierzęcych i tkanki łącznej, rosół jest niezwykle bogatym źródłem kolagenu, żelatyny i aminokwasów, wszystkich składników odgrywających kluczową rolę w utrzymaniu zdrowych stawów i mocnych kości. Gdy kości rozkładają się podczas długiego procesu gotowania, uwalniają kolagen bezpośrednio do wywaru, który jest łatwo przyswajalny przez nasz organizm. Dlaczego rosół na kościach jest tak korzystny? Kolagen zawarty w rosole zawiera kluczowe aminokwasy, takie jak glicyna, prolina i hydroksyprolina, które są niezbędne do syntezy i utrzymania kolagenu w stawach, kościach i skórze. Te aminokwasy Pomagają redukować stany zapalne, naprawiać uszkodzoną chrząstkę i wspierać nawilżenie stawów, co prowadzi do mniejszego bólu i zwiększonej ruchomości. Dodatkowo żelatyna w rosole pomaga poprawić strukturę stawów, wspierając płyn maziowy, który amortyzuje stawy i pozwala im swobodnie się poruszać. Wyobraźmy sobie panią Lilię, sześćdziesięciopięcioletnią kobietę z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego. Zaczęła regularnie pić rosół na kościach, po tym jak lekarz zalecił jej to dla wsparcia stawów. Po kilku tygodniach picia kubka ciepłego rosołu rano i wieczorem zauważyła znaczną redukcję obrzęku i bólu w kolanach. Czuła się bardziej zwinna i odczuwała mniejszy dyskomfort podczas wchodzenia po schodach. Kolagen i aminokwasy z rosołu zdziałały cuda, pomagając w regeneracji jej tkanek stawowych i poprawie funkcji stawów. Jak to wdrożyć? Przygotowanie rosołu na kościach w domu jest proste. Wystarczy gotować kości, na przykład z kurczaka, wołowe czy wieprzowe, z wodą, odrobiną octu jabłkowego, który pomaga wyciągnąć minerały, i aromatycznymi warzywami przez kilka godzin. Można również kupić gotowy rosół w sklepach ze zdrową żywnością. Pijcie filiżankę ciepłego rosołu codziennie jako pożywny i wzmacniający stawy dodatek do diety. Możecie go nawet używać jako bazy do zup i gulaszów dla dodatkowych korzyści kolagenowych. Rosół na kościach to jeden z najpotężniejszych naturalnych sposobów na zwiększenie produkcji kolagenu w organizmie i promowanie zdrowia stawów. Regularne włączanie go do diety może wspierać mocniejsze kości, zmniejszać ból stawów i poprawiać ich elastyczność. Po drugie, skórka z kurczaka. Smaczne i zaskakujące źródło kolagenu. Skórka z kurczaka być może nie jest pierwszym produktem, który przychodzi na myśl, gdy myślimy o kolagenie, ale w rzeczywistości jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł kolagenu, w szczególności kolagenu typu drugiego, który jest kluczowy dla zdrowia stawów i utrzymania ich elastyczności oraz braku bólu. Kolagen jest głównym składnikiem tkanki łącznej, a skórka z kurczaka jest pełna tego niezbędnego białka, które pomaga wspierać chrząstkę w stawach, redukować stany zapalne i promować ogólną ruchomość stawów. Dlaczego skórka z kurczaka jest tak korzystna? Skórka z kurczaka zawiera duże ilości kolagenu, co jest szczególnie korzystne dla osób cierpiących na artretyzm lub sztywność stawów. Regularnie spożywany kolagen ze skórki kurczaka pomaga naprawiać chrząstkę, przywracać funkcję stawów i redukować stany zapalne. Ponieważ kolagen typu drugiego to typ kolagenu znajdujący się w chrząstce, jedzenie skórki z kurczaka może konkretnie wspierać naprawę stawów i dostarczać składników odżywczych potrzebnych do utrzymania ich elastyczności i zdrowia.
Żelatyna znajdująca się w skórce kurczaka to kolejny czynnik wspierający nawilżenie stawów, czyniąc ruch łatwiejszym i mniej bolesnym. Na przykład pan Oliwier, pięćdziesięciodwuletni mężczyzna, który zmagał się z uporczywym bólem barku z powodu problemów ze stożkiem rotatorów, dodał pieczoną skórkę z kurczaka do swojej diety, dowiedziawszy się o jej korzyściach kolagenowych. Po kilku tygodniach regularnego jedzenia skórki z kurczaka zauważył znaczną redukcję bólu barku i zwiększoną elastyczność stawu. Kolagen i żelatyna ze skórki kurczaka pomogły poprawić integralność chrząstki w jego barku, ułatwiając mu podnoszenie ręki bez dyskomfortu. Jak to wdrożyć? Dodawanie skórki z kurczaka do posiłków jest łatwe i smaczne. Spróbujcie piec kurczaka ze skórką lub używać grillowanej skórki z kurczaka w sałatkach czy wrapach dla dodatkowego smaku. Jeśli wolicie, możecie również cieszyć się chrupiącą skórką z kurczaka jako przekąską. Pamiętajcie tylko, aby wybierać kurczaka z chowu ekologicznego lub wolnego wybiegu, aby uzyskać wyższej jakości źródło kolagenu i zdrowszych tłuszczów. Dodatkowo można zrobić chipsy ze skórki kurczaka, piekąc ją aż do chrupkości, co stanowi smaczną i pożywną przekąskę. Włączając skórkę z kurczaka do diety, dostarczacie organizmowi bogate źródło kolagenu, które wspiera zdrowie stawów, ich elastyczność i ogólną wytrzymałość kości. Ta prosta i niedroga opcja żywieniowa może zrobić dużą różnicę w codziennej pielęgnacji stawów. Po trzecie, łosoś, ryba mocy dla kolagenu i zdrowia. Jeśli chodzi o promowanie zdrowych stawów i mocnych kości, łosoś jest prawdziwym superfood. Znany ze swoich kwasów tłuszczowych omega trzy, witaminy D i białka, łosoś nie tylko wspiera zdrowie serca, ale także odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu poziomu kolagenu. Kwasy omega trzy znajdujące się w łososiu pomagają redukować stany zapalne w stawach, co jest kluczowe dla osób cierpiących na artretyzm lub sztywność stawów. Dodatkowo łosoś zawiera białka budujące kolagen, co czyni go idealnym pokarmem do poprawy ruchomości stawów i wspierania zdrowia kości. Dlaczego łosoś jest tak korzystny dla stawów i kości? Łosoś zawiera aminokwasy budujące kolagen, takie jak glicyna i prolina, które są niezbędne do syntezy kolagenu. Te aminokwasy pomagają naprawiać i utrzymywać chrząstkę w stawach, umożliwiając płynniejszy, mniej bolesny ruch. Co więcej, kwasy tłuszczowe omega trzy znajdujące się w łososiu mają właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc złagodzić dyskomfort w stawach i zmniejszyć obrzęk, czyniąc go idealnym pokarmem dla tych, którzy chcą zredukować skutki stanów zapalnych w swoich stawach.
E, na przykład pani Nenach, czterdziestoośmioletnia kobieta, która doświadczała bólu i sztywności w nadgarstkach z powodu powtarzalnych ruchów, dodała łososia do swoich cotygodniowych posiłków, dowiedziawszy się o jego właściwościach przeciwzapalnych i wspomagających kolagen. W ciągu miesiąca jedzenia łososia dwa do trzech razy w tygodniu pani Nenach poczuła zauważalną redukcję dyskomfortu w stawach. Mogła swobodniej poruszać nadgarstkami i, i odczuwała mniejszy ból podczas codziennych czynności. Kwasy omega trzy i białka budujące kolagen w łososiu pomogły wesprzeć zarówno zdrowie jej stawów, jak i gęstość kości. Jak to wdrożyć? Łosoś jest łatwy do przygotowania i można go spożywać na wiele różnych sposobów. Możecie grillować, piec lub smażyć łososia na patelni, albo spróbować go w sałatkach, wrapach czy daniach z makaronem. Aby uzyskać lepszy efekt wspomagający kolagen, wybierajcie łososia dzikiego zamiast hodowlanego, ponieważ zazwyczaj zawiera on wyższe poziomy kwasów tłuszczowych omega trzy i witamin. Jeśli świeży łosoś nie jest dostępny, łosoś w puszce lub mrożone filety z łososia są również świetnymi opcjami do włączenia tej bogatej w składniki odżywcze ryby do diety. Dodawanie łososia do cotygodniowych posiłków nie tylko dostarcza białek budujących kolagen, ale także pomaga redukować stany zapalne w stawach i promuje ogólne zdrowie kości. To smaczny i łatwy sposób na wsparcie naturalnej produkcji kolagenu w organizmie i utrzymanie elastycznych i mocnych stawów. Po czwarte, tofu. Roślinny sprzymierzeniec w produkcji kolagenu. Tofu, wytwarzane z soi, jest doskonałym źródłem białka roślinnego, co czyni je idealnym pokarmem do promowania produkcji kolagenu. Chociaż samo tofu nie zawiera bezpośrednio kolagenu, dostarcza aminokwasów, w szczególności proliny i glicyny, które są niezbędne do syntezy kolagenu. Te aminokwasy pomagają organizmowi budować i naprawiać kolagen w stawach, kościach, skórze i tkankach łącznych. Dodatkowo tofu jest bogate w wapń i magnez, dwa minerały kluczowe dla zdrowia kości i funkcji stawów. Dlaczego tofu jest tak korzystne dla stawów i kości? Tofu zawiera izoflawony, które są związkami roślinnymi wykazującymi wsparcie dla gęstości kości i zdrowia stawów. Te izoflawony pomagają regulować poziom wapnia w kościach i stawach, promując tworzenie kolagenu i elastyczność stawów. Dostarczając organizmowi niezbędnych Budulców dla kolagenu i zdrowia kości. Tofu wspiera regenerację chrząstki i kości, pomagając zapobiegać degeneracji stawów z czasem. Na przykład pani Maja, czterdziestotrzyletnia weganka, doświadczała sztywności stawów w kolanach z powodu intensywnego grafiku pracy i regularnej aktywności fizycznej. Gdy zaczęła dodawać tofu do swoich posiłków, szczególnie w daniach typu stir fry i smoothie, zauważyła znaczną poprawę ruchomości stawów i zmniejszenie dyskomfortu. Białko i aminokwasy w tofu pomogły jej organizmowi utrzymać zdrowy poziom kolagenu, co przyczyniło się do elastyczności jej stawów i ogólnego zdrowia kości. Tofu jest również wszechstronnym i niskokalorycznym pokarmem, bogatym w niezbędne składniki odżywcze. Jest doskonałą alternatywą dla zwierzęcych źródeł kolagenu, szczególnie dla osób stosujących dietę roślinną lub wegetariańską. Dzięki wysokiej zawartości białka i wapnia tofu pomaga wspierać zarówno zdrowie kości, jak i stawów, zapewniając, że wasze ciało pozostanie silne i elastyczne. Jak to wdrożyć? Tofu jest niezwykle wszechstronne i można je włączyć do różnorodnych dań. Możecie dodać je do dań typu stir fry, curry czy zup lub cieszyć się nim grillowanym, pieczonym, czy jako tofucznicą na słono. Aby uzyskać zastrzyk wartości w smoothie, zmiksujcie jedwabiste tofu z ulubionymi owocami i warzywami, tworząc kremowy, bogaty w białko napój. Tofu można nawet używać jako substytutu nabiału w wielu, w wielu przepisach, na przykład do robienia wegańskiego sera czy deserów na bazie tofu. Dodając tofu do posiłków, nie tylko zwiększycie spożycie białka, ale także wesprzecie naturalną produkcję kolagenu w organizmie, wspierając zdrowie stawów i siłę kości w prosty, roślinny sposób. Po piąte, zielone warzywa liściaste, zieloni strażnicy kolagenu. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak, jarmuż, kapusta pastewna, collard greens i rukola, są pełne niezbędnych składników odżywczych, które wspierają produkcję kolagenu i ogólne zdrowie stawów. Chociaż te warzywa nie są bezpośrednio bogate w kolagen, dostarczają witaminy C, miedzi i przeciwutleniaczy, które są kluczowe dla syntezy kolagenu. Witamina C jest szczególnie ważna, ponieważ odgrywa kluczową rolę w produkcji kolagenu, pomagając przekształcać prolinę i lizynę, aminokwasy znajdujące się w kolagenie, w funkcjonalne włókna kolagenowe. Dlaczego zielone warzywa liściaste są tak korzystne dla stawów i kości? Przeciwutleniacze w zielonych warzywach liściastych pomagają zwalczać stres oksydacyjny, który może rozkładać kolagen i uszkadzać tkanki stawowe. Dodatkowo witamina C w zielonych, zielonych warzywach zwiększa zdolność organizmu do produkcji kolagenu, a miedź odgrywa ważną rolę w stabilizacji struktury kolagenu, zapewniając, że, że organizm produkuje silny, zdrowy kolagen dla waszych stawów i kości.
Na przykład pan Henryk, pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna z przewlekłym bólem pleców i sztywnością stawów, zaczął dodawać jarmuż i szpinak do swoich codziennych posiłków. Miksował te zielone warzywa liściaste w smoothie i dodawał je do sałatek i dań typu stir fry. Po kilku tygodniach pan Henryk zauważył mniejszy ból i zwiększoną elastyczność w plecach i stawach. Witamina C w zielonych warzywach pomogła wesprzeć produkcję kolagenu w jego organizmie, podczas gdy przeciwutleniacze chroniły jego stawy przed dalszymi uszkodzeniami. Zielone warzywa liściaste są również doskonałym źródłem magnezu minerału, który pomaga rozluźniać mięśnie i łagodzić napięcie w stawach. Spożywając różnorodne zielone warzywa liściaste, dostarczacie organizmowi składników odżywczych potrzebnych do wsparcia zarówno zdrowia kości, jak i ruchomości stawów, jednocześnie poprawiając ogólny stan zdrowia. Jak to wdrożyć? Włączajcie różnorodne zielone warzywa liściaste do swoich posiłków, dodając je do smoothie, zup, sałatek czy dań typu stir fry. Możecie również spróbować dusić je z czosnkiem i oliwą z oliwek lub używać ich jako wrapów do zdrowych nadzień. Aby uzyskać maksymalne korzyści, starajcie się spożywać mieszankę szpinaku, jarmużu, kapusty pastewnej i innych zielonych warzyw kilka razy w tygodniu. Im większą różnorodność wprowadzicie, tym bardziej wesprzecie naturalną produkcję kolagenu w organizmie i ochronę zdrowia stawów. Włączając te warzywa wspomagające kolagen do codziennej rutyny, dostarczycie organizmowi niezbędnych składników odżywczych potrzebnych do utrzymania silnych, elastycznych stawów, zdrowej chrząstki i gęstości kości. Po szóste, owoce cytrusowe. Cytrusowa moc witaminy C dla syntezy kolagenu. Owoce cytrusowe, takie jak pomarańcze, grejpfruty, cytryny i limonki, są potężnym źródłem witaminy C, niezbędnego składnika odżywczego do produkcji kolagenu. Chociaż kolagen jest kluczowy dla zdrowia stawów i siły kości, to właśnie witamina C pomaga organizmowi prawidłowo syntetyzować kolagen. Witamina ta odgrywa kluczową rolę w tworzeniu włókien kolagenowych, przekształcając aminokwasy prolinę i lizynę w funkcjonalny kolagen. Bez odpowiedniej ilości witaminy C produkcja kolagenu w organizmie jest upośledzona, co prowadzi do osłabienia stawów i kości, a także potencjalnych problemów skórnych.
Dlaczego owoce cytrusowe są tak korzystne dla zdrowia stawów i kości? Witamina C w owocach cytrusowych pomaga stymulować produkcję kolagenu, co bezpośrednio korzystnie wpływa na chrząstkę w stawach. Wspierając tworzenie kolagenu, witamina C zapewnia, że tkanki w stawach pozostają silne i elastyczne. Dodatkowo e, przeciwutleniacze w owocach cytrusowych e, pomagają zwalczać e, wolne rodniki, które mogą degradować kolagen i uszkadzać tkanki stawowe z czasem, redukując stany zapalne i utrzymując ruchomość stawów. Na przykład pani Klara, czterdziestodziewięcioletnia kobieta z bólem łokcia, zaczęła codziennie jeść pomarańcze i grejpfruty, dowiedziawszy się o ich korzyściach wspomagających kolagen. Po kilku tygodniach włączania większej ilości cytrusów do swojej diety, pani Klara doświadczyła mniejszego obrzęku i bólu w łokciach, a jej elastyczność stawów e, poprawiła się. Przypisuje tę poprawę witaminie C w owocach cytrusowych, która e, pomogła zwiększyć produkcję kolagenu w jej organizmie, wspierając zdrowsze stawy. Oprócz syntezy kolagenu, witamina C w owocach cytrusowych odgrywa kluczową rolę we wspieraniu układu odpornościowego, redukcji stanów zapalnych i poprawie zdrowia skóry, co może pomóc chronić tkanki łączne wspierające stawy. Jak to wdrożyć? Włączanie owoców cytrusowych do codziennej diety jest łatwe i orzeźwiające. Możecie cieszyć się pomarańczami, grejpfrutami, cytrynami i limonkami jako przekąską lub wyciskać świeży sok do smoothie, sałatek czy wody. Sok z cytryny lub limonki jest doskonałym dodatkiem do wody i świetnie komponuje się z oliwą z oliwek jako orzeźwiający dressing do sałatek. Możecie również dodawać skórkę cytrusową do potraw dla dodatkowego smaku i witaminy C wspomagającej kolagen. Dodając owoce cytrusowe do codziennych posiłków, nie tylko zwiększycie produkcję kolagenu, ale także wesprzecie zdrowie stawów, siłę kości i ogólną ruchomość stawów. Witamina C w tych owocach odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu silnego kolagenu w organizmie, pomagając Wam zachować elastyczność i komfort w stawach. Po siódme, owoce jagodowe. Jagodowe skarby pełne antyoksydantów. Owoce jagodowe takie jak truskawki, borówki, maliny i jeżyny są nie tylko pyszne, ale także pełne przeciwutleniaczy i witaminy C, dwóch składników odżywczych kluczowych dla syntezy kolagenu. Te przeciwutleniacze pomagają chronić kolagen w organizmie przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Dodatkowo witamina C w owocach jagodowych odgrywa kluczową rolę w produkcji kolagenu, promując tworzenie proliny i lizyny, aminokwasów e, niezbędnych dla struktury kolagenu. Eee, regularne spożywanie owoców jagodowych może zatem pomóc zwiększyć produkcję kolagenu, poprawić elastyczność skóry i zwiększyć elastyczność stawów. Dlaczego owoce jagodowe są tak korzystne dla stawów i kości? Przeciwutleniacze w owocach jagodowych, takie jak flawonoidy i polifenole, działają na rzecz redukcji stanów zapalnych i zapobiegania degradacji kolagenu, co może prowadzić do sztywności i bólu stawów. Dodając owoce jagodowe do diety, nie tylko wspieracie zdolność organizmu do tworzenia kolagenu, ale także pomagacie stawom pozostać elastycznymi i odpornymi. Witamina C w owocach jagodowych jest szczególnie skuteczna w zwiększaniu produkcji kolagenu, co wzmacnia chrząstkę w stawach, zmniejsza ból i promuje lepszy ruch. Na przykład e, pani Amelia, czterdziestopięcioletnia kobieta, która zmagała się z bólem nadgarstka z powodu aktywnej pracy, zaczęła włączać więcej borówek i truskawek do swojej codziennej diety. Po kilku tygodniach spożywania tych owoców bogatych w przeciwutleniacze zauważyła redukcję obrzęku i dyskomfortu w nadgarstkach. Witamina C i przeciwutleniacze w owocach jagodowych pomogły jej organizmowi produkować więcej kolagenu, poprawiając ogólny stan jej tkanek stawowych i czyniąc stawy bardziej elastycznymi. Oprócz właściwości wspomagających kolagen, e, owoce jagodowe są również bogate w błonnik, witaminę K i kwas foliowy, które przyczyniają się do ogólnego zdrowia kości i ochrony stawów. E, są świetną, niskokaloryczną opcją żywieniową dla każdego, kto chce naturalnie poprawić gęstość kości i zredukować stany zapalne w stawach. Jak to wdrożyć? Dodawanie owoców jagodowych do diety jest proste i przyjemne. Możecie cieszyć się nimi świeżymi jako przekąską lub dodawać je do smoothie, jogurtu, sałatek czy owsianki. Aby uzyskać dodatkowy zastrzyk wartości, spróbujcie mieszać różne rodzaje owoców jagodowych, aby uzyskać różnorodność przeciwutleniaczy i witamin w posiłkach. Możecie je również mrozić i używać do pieczenia lub jako dodatków do deserów. Włączając owoce jagodowe do codziennej rutyny, nie tylko zwiększacie produkcję kolagenu w organizmie, ale także pomagacie redukować stany zapalne w stawach, poprawiać ich elastyczność i wspierać siłę kości. Przeciwutleniacze i witamina C w tych owocach czynią je pysznym i potężnym narzędziem na drodze do zdrowia stawów i syntezy kolagenu. Jak widzicie, moi drodzy, istnieje wiele pysznych i pożywnych produktów, które mogą pomóc zwiększyć produkcję kolagenu i utrzymać wasze stawy silne i elastyczne. Czy to rosół na kościach, skórka z kurczaka, owoce jagodowe czy cytrusowe. Włączanie tych pokarmów do codziennej rutyny pomoże Wam utrzymać zdrowe, wolne od bólu stawy i mocne kości.
Odżywiając swoje ciało pokarmami budującymi kolagen, podejmujecie właściwe kroki w celu wsparcia długoterminowego zdrowia i mobilności stawów. Mam nadzieję, że te informacje okażą się dla Was cenne i pomocne. Podzielcie się tą wiedzą z bliskimi, bo dbanie o zdrowie to najpiękniejszy prezent, jaki możemy sobie dać. Życzę Wam życia pełnego sprawnych stawów, mocnych kości i radości z każdego dnia bez bólu.